Siemaneczko, ja jestem Adam, witam wszystkich bardzo serdecznie w takiej naprawdę, po takiej długiej przerwie, jaka w ogóle nastąpiła na moim kanale, nie? Przepraszam w ogóle za mój głos, ale po prostu mam jakiś katar i nie wiem w ogóle, co jest grane. Ale gramy sobie dzisiaj w Bed Wars Duels na A C M C kropka P L i ten film, ten film nie jest yy, w żaden sposób sponsorowany albo nic takiego. I w ogóle przepraszam za jakość, bo w sumie jakość jest w sumie jakaś taka, no w sumie dobra jest, ale jakby, jakby jak klikam na przykład, żeby kupić coś, to po prostu jakby, yy, <clears throat> jakby po prostu yy, lekko jest taka jakość bardziej taka słabsza, że taka bardziej oświetlona. O, widzicie ten sklep? Że ta wełna jest troszeczkę taka bardziej poświetlona. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego tak jest, ale nieważne, lecimy sobie grać w Bedwarsy, bo to jest właśnie takie coś, żeby wyjaśnić, dlaczego mnie nie było i, i w ogóle siema, <laughs> widać mnie. I tak szczerze wam powiem, że chcę wam powiedzieć, yy, czy dalej, co z tym YouTube'em, co z moim kanałem i zaraz wam wszystko powiem. No to ogólnie to tak, że po prostu postanowiłem wrócić na YouTube'ka, bo szczerze to po prostu e, musiałem nabrać troszeczkę siły, bo wiadomo, nie będę nagrywał e, na siłę. I prawda jest taka, że tak naprawdę e, miałem taki problem, gdzie musiałem wchodzić na YouTube'a e, na komputerową jakby wersję, tylko po to, żeby dla was wrzucić materiał i nieraz możecie na, tak, na moim kanale zobaczyć taki materiał, że nieraz musiałem wchodzić, w sensie nie, tam nie ma pokazane, ale ym, właśnie na YouTubie są nie takie filmy, gdzie publikowałem je naprawdę długo i poświęcałem swój czas tylko po to, żeby wrzucić film na YouTube'a, przez co było to utrudnienie właśnie, utrudnienie właśnie dla mnie, bo teraz mam tak, że mogę wejść na YouTube'a spokojnie sobie y, opublikować odcinek, nie? Ale wtedy tak nie mogłem, bo właśnie problem polega na tym, że miałem starszą wersję telefonu, przez co nie mogłem właśnie YouTube'a y, zaktualizować. I teraz y, można sobie spokojnie y, popublikować y, odcinki, co daje naprawdę dużą satysfakcję dla mnie, bo jakby... I pa! Jest! Udało się, widzowie! <laughs> Mamy cztery emeraldy. Jest, mamy to, widzowie. Ale fajnie. Jest! Wygraliśmy pierwszą arenę! <laughs> Ja nie mogę, co się dzieje, widzowie? Co jest? <laughs> Ja nie mogę, widzieliście to? Ale to był pokczam w ogóle. Co to było? I to jeszcze na filmie, widzowie, co jest? Idziemy dalej na arenę. Dobra, widzowie, jesteśmy na, na drugiej arenie, ale powiem wam, że ta arena, którą przed chwilą graliśmy, to była chyba jedna z najszybciej wygranych aren chyba w tym odcinku, bo tak naprawdę nigdy chyba w życiu nie udało mi się na odcinku wygrać chyba aż tak szybko, nie no, może chyba tak było, ale Jakby nie wiedziałem, że chłop był jeden i szczerze poszedł sobie na emeraldy, przez, po czym rzuciłem go z firebola, chłop sobie spadł, dostałem jego emeraldy, po czym wygrałem. Jakby nie wiem, o co chodzi, chłop chyba się zdenerwował, albo nie wiem, o co chodzi, ale szczerze nie wiem. Tak widzowie, poza tym to yy, powracam do yy, nagrywania nowych materiałów. Yy, I tak poza tym to przepraszam was widzowie za to, że yy, w nieraz słychać moją, moją siostrę, ale to po pierwsze. Po drugie, yy, przepraszam was za to, że tak naprawdę yy, yy, tak naprawdę jakby nie powiedziałem wam wcześniej, dlaczego mnie nie było i jaki był tego powód. No coś teraz wam powiedziałem, nie? I przepraszam za taką bardzo długą przerwę na kanale i przez to przepraszam was za to jeszcze, że nie ma odcinków z FIFA osiemnaście. Ale już wam mówię, dlaczego ich nie ma. Dlatego, że w pewnym razie chciałem dla was nagrać odcinek, był taki dzień, że chciałem dla was nagrać film z FIFA, a tu nagle wyskoczył error, mówię, o co chodzi, nie? Okazało się potem, że płyta została porysowana i spadłem. I właśnie płyta została porysowana, nie wiem dlaczego. Przez co właśnie nie chciała mi FIFA zastartować i w tym problem. I nie wiem, jak macie jakiś pomysł, co zrobić, to po prostu napiszcie to na dole w komentarzach, subskrybujcie kanał, bo zapomniałem o tym powiedzieć właśnie. Że jeżeli tego nie robisz, to subskrybuj kanał, bo nie, ponieważ chyba nie chcesz, aby te filmy właśnie takie jak ten na przykład nie, y, cię ominęły, prawda? Bo takie filmy jak ten będą naprawdę bardzo dużo. A mam już w planach dużo takich filmów, y, kurde, ponagrywać. <laughs> Więc jeżeli nie chcesz, aby cię przegapiły takie materiały, to koniecznie kliknij subika, a obok tego suba jest dzwoneczek. Przez co właśnie nie przegapisz żadnego kolejnego filmu. A dla mnie to naprawdę bardzo dużo, bo chcę osiągnąć już swój wymarzony cel, bo kiedyś, powiem wam taką historię z mojego życia, że kiedyś miałem kanał na YouTubie, na pewno każdy go oglądał. E, nagrywałem tam odcinki, już, o, już nie pamiętam szczerze. Nagrywałem tam bardzo dużo odcinków e, i nagle chcę nagrać filmik i okazało się, że zbanowali mi kanał na YouTubie. Nie wiem, jaki był powód tego zbanowania. I przepraszam w ogóle za lagi, nieraz mi laguje, nie wiem czemu. I w ogóle zbanowali mnie widzowie. Nie wiem dlaczego, nic złego na kanale nie robiłem, prowadziłem sobie zwykły content, prawda? Nie wiem, jaki był cel zbanowania mnie. Miałem tam ponad prawie siedemdziesiąt subskrypcji. Było naprawdę dużo. Nie spodziewał się, nie spodziewałbym się, że kiedyś w życiu ogólnie w mojej karierze YouTube'owej wbiję aż tyle subskrypcji. To jest chyba najwięcej subskrypcji, ile miałem. Przepraszam w ogóle, że będę nieraz ten nosem pociągał, ale nie wiem, co się dzieje, że mam jakiś katar.
I tak to jest, widzowie, że właśnie próbujesz y, osiągnąć coś w życiu, jakiś cel właśnie, w moim przypadku no sto subskrypcji to był mój cel, bo nie było zbyt dużo subskrypcji, aby osiągnąć to. Tak naprawdę siedemdziesiąt subskrypcji to dla jednych byłoby mało, no bo nie jedni osiągnęli więcej w życiu subskrypcji na pewno. Mówię tutaj o, o youtuberach tak naprawdę. I jakby osiągnięcie tyle subskrypcji to był mój naprawdę wielki cel. Ale no nie udało się. Ja się nie poddałem i tak naprawdę ja mam to gdzieś, szczerze się nie udało. Ja jakby głowa do góry i nagrywam dalej, nie? Tutaj jakby nagrywam film za filmem i, i lecimy dalej. I generalnie nie poddajemy się, bo jak y, chce się gdzieś osiągnąć, ale nie udało się niestety, bo przez jakieś problemy coś nie wyszło, to po prostu nie poddawaj się, leć dalej, bo jak się poddajesz, to po prostu wiadomo, nie? A to trzeba w siebie głęboko uwierzyć. Ja przez swoje jakby takie małe doświadczenie YouTube'owe wiem, o co chodzi, nie? Bo tak naprawdę jakby staram się robić dla was dużo filmów, ale nie zawsze to wychodzi, bo na przykład powiem wam taką historię drugą, że tak naprawdę mam za miesiąc egzamin zawodowy i też powinienem się uczyć, ale dla kariery YouTube'owej postaram się dla was też y, nagrywać filmy. Y, przez to też y, jest to prawdopodobne, że wiecie, no, że te subskrypcje może wpadną, nie? Ale nie jedni lubią mój kanał, wiadomo, o co chodzi, nie jedni nie lubią i nie jedni mówią, jaki ciężki debil, coś takiego, bo wyzywają nie jedni, ale ja się nie przejmuję hejtami, bo szczerze mam w to wywalone. Jakby niech sobie ludzie myślą, co chcą, bo to jest ich opinia, tak, ale coś, że na przykład ktoś wyzywa, to nie wiem, ale to już naprawdę trzeba mieć coś z głową, żeby wyzywać kogoś, że coś, ktoś coś ma. Dobra, spadł sobie, aż dwóch spadło. Dobra, widzowie, mamy cztery emeraldy. Mamy cztery emeraldy, idziemy sobie w górę. O Jezu. Dobra. Dobra, idziemy sobie w górę cały czas, żeby po prostu zniszczyć łóżko. Dobra, widzowie. Chodzimy sobie na górę. Czekajcie, schodzimy sobie całkiem na górę, żeby, wiecie, zwalić, zrobić, zburzyć łóżko. O Jezu! Dobra. Spadłem z czteroma emeraldami. Mój błąd, naprawdę mój błąd, ale lecimy dalej. Nie możemy się poddać, jesteś, jestem, jestem tylko jeden, jestem tylko jeden. Jak teraz wygram, to będzie coś pięknego. Jak teraz to wygram, prawda? Ale jeżeli wygram, bo, bo to nie wiadomo, czy wygram.
I tak, zostawcie też łapeczkę w górę, jeżeli byście chcieli więcej takich filmów, bo, bo wtedy przez to pokazujecie, że chcecie takie właśnie dalsze właśnie serie z Bedwarsów. Bo mam w planach też e, nakręcić dla was e, taki, tam, kontynuować serię o na kanale Piotr Adam Bed Wars, co jest naprawdę, kurde, gigantyczną e, propozycją jak dla mnie, nie? W ogóle sorry, że gadam nieraz bez sensu, <laughs> ale muszę coś mówić, żeby ten film nie był za nudny, nie? W ogóle powiem wam tak, większość jakby moich znajomych, gdzie jestem, na przykład na Orliku czy gdzieś, czy coś, to zawsze ktoś się pyta jakby z moich znajomych, kiedy odcinek z Bed Wars, albo czy kojarzą mój kanał z moim bratem, czy coś takiego. Ja zawsze dostaję takie właśnie komentarze od moich znajomych właśnie, gdzie jestem, czy na Orliku, czy gdzieś, to zawsze dostaję jakieś komentarze właśnie od, odnośnie tego kanału, że yy, jeszcze nagrywasz, czy, czy coś takiego. Jakby nie mam nic do tego, nie? Ale po prostu jest takie dla mnie jakby zaskakujące, że ktoś w ogóle z moich znajomych ogląda ten kanał, nie? Jakby w życiu bym się nie spodziewał, że coś takiego nastąpi, tak naprawdę, nie? Więc widzowie, jakby jak ktoś to z moich znajomych ogląda, to, to dzięki za to, nie? Jakby przez to rozwija się mój kanał dalej, jakby jestem... Aha, zlagowało mi klawiaturę, halo. Przez to właśnie, że moi znajomi oglądają moje materiały i jedni się z tego śmieją, no bo są tacy ludzie, że jakby nie chodzi mi o ten region, co właśnie mieszkam, nie? Ale tak naprawdę chodzi mi o to, że są tacy ludzie, nie jedni, że się śmieją z moich odcinków, ale jakby co z tego, że się śmieją? Jakby ja, ja mam to gdzieś, szczerze, nie? Ja mam to gdzieś, bo tak naprawdę jakby nie obchodzi mnie to. Jakby mnie to nie obchodzi, że, że ktoś się z tego śmieje. Jak się śmieje, no trudno, no. Są tacy ludzie i tego się nie da ukryć. <clears throat> I kurde, prawda jest taka, że jakby ja się tym nie zamartwiam, bo ja jakby lecę dalej i chcę osiągnąć to, co chcę osiągnąć, czyli chcę osiągnąć sto subskrypcji. Może kiedyś to się uda, może nie. Nie, nie teraz się będą śmiać z mojego celu, no bo Adam, ty i sto subskrypcji, musiałbyś codziennie wstawiać film za filmem i tak dalej. Musiałbyś publikować filmy codziennie. Ja to wiem, ja to wiem, ale to, że ja mam tyle nauki i przez to muszę się uczyć i nie dam rady w ogóle i publikować dla was filmów i się uczyć, bo tego się nie da zrobić tak jakby... Jed... Da się połączyć jedno z drugim oczywiście, że da się pogodzić YouTube'a z nauką. Oczywiście, że się da. Tylko bardziej nauka jest ważna i spadłem, kurde. <laughs> I właśnie bardziej nauka jest troszeczkę ważna dla mnie, żeby zdać drugą klasę, tak? Ale z drugiej strony też dla was materiały muszą wlecieć na kanał, więc za niedługo też będę musiał nagrywać film dla was na zapas. Bo za miesiąc mam egzamin, przez co nie będę mógł nagrywać, więc filmy na zapas muszą być. Więc widzowie, trzymajcie kciuki.
I w ogóle wpadnijcie jeszcze na mojego Insta, nazwa w opisie, bo właśnie y, tam robię posty, nieraz live'y też nagrywam. Więc jeżeli byście chcieli oglądać moje live'y, coś takiego, to możecie wpaść na niego i, i followować, bo mam sto piętnaście obserwujących, w tym momencie sto czternaście, bo taki zasięg na moim Instagramie jest przez to, że nie, jakby szczerze, nie, nie, jakby nie publikowałem postów na Instagramie. O to chodzi. Przez to te zasięgi się troszeczkę zmalały. I właśnie, cicho teraz, bo idę z nim spróbować jeszcze łóżko. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest, coś tu jest, coś się udało, ale dobra, może góra. O i, i spadłem. <laughs> Chłop mi chyba firebola walnął pod nogi. No cóż widzowie, tego się nie da ten. E, nie da się ich rozwalić tak naprawdę. A ja nie chcę, żeby ten film też był za długi, bo jakby wtedy jakby nie mogę go wstawić, bo kiedyś tak miałem, nie? Że właśnie próbowałem wstawić filmik i okazało się, że co? Że jest za długi <laughs> i musiałem go troszeczkę skrócić i wtedy ten film nie był bez sensu. Jakby to, co teraz mówię, nieraz na tej filmie, to też jest tylko bez sensu. Ale muszę coś mówić, żeby ten film też nie był dla was yy, taki wynudzający. Muszę coś mówić. Więc widzowie, <laughs> jeszcze tak, to jest taka, takie coś, że jeszcze też nie nagrywałem zbyt długo, więc musicie to wybaczyć, a przygotowania do, do tego filmu naprawdę nie było, nie było lekko. Nie było lekko przygotować się do filmu, bo zawsze jak nagrywam jakiś materiał albo mam coś nagrać, to ja zawsze się przygotowuję tak, że robię sobie takie małe próby, oj, żeby nie dać takiego słabego filmu, o to chodzi. Żeby nagrać film i żeby on miał ręce i nogi. To się przygotowuję do tego filmu przeszło piętnaście minut. To jest dziwne, ale naprawdę się przygotowuję tyle, bo zawsze przed nagrywaniem filmu <clears throat> przepraszam, przez nagry-, przez, przed nagrywaniem filmu zawsze mam jakiś stres. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale chyba jak każdy twórca po długim nienagrywaniu chyba też tak ma. Nie wiem. I teraz mój plan jest taki, żeby kupić sobie potkę na niewidzialność. Jakby starczy nam emeraldów, to kupimy sobie potkę na skok i przez to kupimy, czekajcie, niewidka, e, skok i może prędkość i kupimy sobie jeszcze kill off. Czekajcie, kill off oraz nożyczki, dobra.
Schowamy sobie to i to. I przez to, że sobie wypijemy tam, to będzie większe prawdopodobieństwo, że możemy go zniszczyć, prawda? I to będzie idealny plan. Nagr- Zagramy sobie dwie areny na początek, bo e, no ten film jest taki jakby początkowujący, że wracam na YouTube'a. I, i to jest zwykły tytuł, tak jak każdy, tak? O kurde, o kurde, dobra, pijemy, nie pije, pijemy, pijemy na, na zwiększony skok. Dobra, przez to idziemy do niego. Jak sobie rzuci fireballa, nie, nie trafi, tak? Dobra, klepa, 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 byku, ale strefa poszła, dobra. Pijemy, pijemy. Pijemy na niewidkę, pijemy na szybkość. I lecimy do niego. O kurde, dobra. No i spadłem, nie? Wygrałem! Łatwo! Dobra, udało się wygrać drugi raz, kurde. Jak widzicie, kupiłem sobie V I P a za ponad trzydzieści złotych sobie kupiłem V I P a, widzowie. W ogóle, co jest grane? Wygraliśmy drugą arenę, w ogóle siema, bo, bo widać mnie wygranie, nie? Dobra, widzowie, udało się, także dziękuję wam za oglądanie. To był taki spontaniczny odcineczek, jak każdy. Się udało wygrać dwie arenki, więc bardzo wam dziękuję za to, że przybyłeś na ten odcinek. Jeśli tego nie robisz, subskrybujcie kanał, bo to jest bardzo ważne, żeby kanał subskrybować. Jeżeli wam się podało, podało. <laughs> Jeżeli wam się podobało, to napiszcie to w komentarzach, jakbyście chcieli więcej takich odcinków. Właśnie, nie spodziewałem się tego, że gościu się aż tak jakby zdenerwuje, że po, pod klep, po, podczas klepy właśnie no wyjdzie gościu z areny, prawda? Jakby widzicie, mogę latać sobie, nie chwalę się żadnym głupim V I P-em, bo prawie ten V I P nic prawie nie daje. Więc dziękuję wam za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!